Siemanko, dziś wam pokażę, jak pobierać ze strony C D A bez żadnych rozszerzeń do przeglądarek i programów. Wchodzimy sobie na stronę C D A i wybieramy cokolwiek do ściągnięcia. Ja wpiszę sobie film Wesele. Dobra polska komedia, polecam. Tak. Jak już nam się załaduje, to klikamy kontrol U. Wyskoczy nam takie informacje, później kontrol F. Tutaj wpisujemy M P cztery. Na zielono mamy zaznaczony właściwy link. Przejdź pod ten adres. Zapisz jako. Zapisz. I już nam film się ładnie pobiera. Jak widać, nie ma w tym żadnej filozofii. Piszcie komentarze, lajkujcie. Pozdro.